Ksiąga Izajasza, rozdział 34 Zbliżcie się, narody, aby słuchać I wy, ludy, słuchajcie uważnie Niech słucha ziemia i to, co ją napełnia Świat i wszystko, co się w nim rodzi Bo oburzenie Pana spadło na wszystkie narody Jego zapalczywość na wszystkie ich wojska Wytracił je doszczętnie, wydał je na rzeź Ich zabici będą porzuceni, a z ich trupów będzie unosił się smród I ich krew z gór popłynie Cały zastęp niebios stopnieje, a niebiosa jak zwój zostaną zwinięte. Całe ich zastępo opadną, jak opada liść z winorośli, i jak opada niedojrzały owoc z drzewa figowego. Mój miecz bowiem nasyci się na niebie. Oto spadnie na Edom i na lud, który przeklołem na sąd. Miecz pana jest pełny krwi. Pokrył się tłuszczem i krwią baranków i kozów, tłuszczem nerek baranich, bo ofiara pana dokonuje się w Borsa. A wielka rzeź w ziemi Edom. Stąpią z nimi jednorożce i byki z wołami, ich ziemia nasiągnie krwią, a ich proch nasci się tłuszczem. To jest bowiem dzień pomsty pana i rok odpłaty za spór z Syjonem. Potoki obrócą się w smołę, a proch w siarkę, jego ziemia stanie się smołą płonącą. Nie zagaśnie ani w nocy ani w dzień. Jej dym będzie się unosił na wieki, z pokolenia na pokolenie będzie pustkowiem. Na wieki wieków nikt przez nią nie przejdzie, ale pelikan i bąki ją posiądą. A sowa i króg w niej zamieszkają. Rozciągnie on nad nią sznur spustoszenia i próżne wargi. Wezwą jej szatę na królestwo, ale nie będzie tam żadnego, a wszyscy jej książęta obrócą się w niwecz. W ich pałacach wyrosną ciernie, a w ich zamkach pokrzywy i osty. Będzie siedliskiem smoków i dziedzińcem dla strusiów. Tam będą się spotykać dzikie zwierzęta pustyni ze strasznymi bestiami wysp. A kozice będą tam się nawoływać. Tam leżeć będzie płomykówka i znajdzie dla siebie odpoczynek. Tam sowa się zagnieździ, zniesie jajka, wyleży młode i zbierze je w swoim cieniu. Tam też zlecą się sępy, jeden z drugim. Szukajcie w księdze Pana i czytajcie. Ani jedno z nich nie przepadnie. Żadne z nich nie będzie bez drugiego, bo usta pana to rozkazały, a jego duch je zgromadził. On też rzucił dla nich los i jego ręka wydzieliła to sznurem mierniczym. Posiadać ją będą na wieki, będą w niej mieszkać z pokolenia na pokolenie.